Jak wrócisz, to się musimy skontaktować, tak?
Bo raduje się Pan, że uczynił świat. Śpiewać chcę.
Dzisiaj każdy jest pod dachem. Tylko że
Pokoiki dzisiaj, także y, siostry, w sumie osiem sióstr. Do pokoju siedem B.
A czemu nie chcesz oddać?
Źle się nie czuję.
Jecha patrzy w prawo, macha, ale spontanicznie. Ach, zostaliśmy złapani na gorącym uczynku.
Ziemię obiecaną daj Pan. Nie, nie, nie. A dzisiaj ta ziemia to jest Młodzieszyn. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam. Ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam. Ziemia obiecana jest. Już traci. Czyli hotel Marriott. To, na, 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 to już było. Szukaj Boga wciąż. Niech On będzie szansą dla ciebie wielką. I uwierz, i uwierz, i uwierz, że obieczaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam. Ziemia obiecana jest. Ruszaj, ruszaj, pracy nie.
Zaprowadź przez Ciebie do nieba, do pomoc których najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Jestem bardzo bliski upadku. Ból mój jest zawsze przy mnie. Silni są ci, co bez powodu są mi przeciwni. Liczni, którzy od sercu mnie nienawidzą. Nie opuszczaj mnie, Panie mój, Boże, nie bądź
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Jego światłość lśni. Dobry Bóg, dobry Bóg, każdy czas. Dobry Bóg, każdy czas włożył chwały pieśni ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie, trzyma mnie już. Większy, uwaga, większy jest we mnie ten, który mnie umacnia, żaden Goliat nie może z nim równać się.
Nie może. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nikt już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już. Będę, będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nikt już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już. Śpiewamy, gdy po wielkim połowie siostra Agnieszka pokazuje i wszyscy pokazują to samo. To jest układ choreograficzny, który powstał na skutek W połowie Jezus z uczniami siadł, pytał Piotra Szymona, tak jak dziś pyta nas. Gdy po wielkim połowie Jezus z uczniami siadł, pytał Piotra Szymona, tak jak dziś pyta nas. Bracie, siostro.